W jedną sekundę największe imperium w historii Runeterry przestało istnieć. Nie pokonała go armia Noxusu. Nie pożarła go pustka. Zniszczył je jeden. Człowiek. Xerath urodził się jako bezimienny niewolnik. Był on synem naukowców, którzy zostali pojmani do niewoli. Co ciekawe, zanim rodzice zostali pojmani do niewoli, pełnili jakieś funkcje. Ojciec był historykiem, mama natomiast matematyczką, czyli obydwoje mieli jakąś, powiedzmy, wiedzę. Nie byli to tacy ludzie mało inteligentni. Po wzięciu w niewolę zajmował się budową wszelkiego rodzaju budowli, które zlecał imperator. Tutaj była budowa konia, ulubionego konia imperatora. Podczas tej budowy ojciec Xeratha został ciężko ranny i pozwolono mu się wykrwawić. No bardzo podchodzono do tych niewolników po macoszemu. Mama, widząc, jaki los spotkał ojca Xeratha, tym bardziej chciała praktykować tą naukę, jeszcze bardziej chciała go nauczać, aby ten został poddany, albo raczej zajął się inną profesją niż po prostu bycie takim niewolniczym budowlańcem i błagała wielkiego architek- architekta, który zajmował się planowaniem tych wszystkich bu- budów, w tym tego na przykład konia dla imperatora, aby wziął go pod swoje skrzydła. To najprawdopodobniej ocaliłoby mu życie, oszczędziłoby mu tego ciężkiego losu pracy na budowie. I tak się stało. Z początku ten wielki architekt nie był zupełnie przekonany, ale stwierdził, ok, na próbę. I dzięki temu, że Xerath posiadał jakieś umiejętności właśnie matematyczne, te historyczne, okazał się, że jest mega przydatnym asystentem. Niewiele czasu było potrzeba, aby ten wielki konstruktor zaczął wysyłać Xeratha do wielkiej biblioteki Nasusa. I tak też się stało. Xerath latał do tej biblioteki po wszelkie manuskrypty, informacje, co, jak i gdzie. Był mega lotny w tym, więc był idealnym asystentem. I tam też poznał jednego z synów imperatora, najsłabszego z nich, Azira. Jak do tego spotkania doszło? Ogólnie niewolnicy nie mieli prawa odezwać się nawet w kierunku kogokolwiek z takiej kasty szlacheckiej, czyli do Azira, do imperatora. To ogólnie było karane śmiercią. Xerath, widząc, że Azir nie radzi sobie z takimi gramatycznymi tematami w bibliotece, no bo Azir również tam przesiadował, postanowił, że mu pomoże. Dzięki temu narodziła się między nimi taka nić przyjaźni. Obydwoje studiowali elementy, które znajdowały się w tej bibliotece i wzbogacali siebie, swoją wiedzę nawzajem. Obydwoje byli takimi, można powiedzieć, nerdami, no bo inaczej tego nie można ująć. I to właśnie w tym momencie Azir nadał mu imię Xerath. Dlaczego Xerath? Abo no, biorąc to na z przekładu takiego starożytnego, szurimiańskiego języka, Xerath dzielił się po prostu wiedzą. I w tym momencie Azir tak naprawdę złamał prawo, bo nadał imię niewolnikowi. No ale to była taka tajemnica między nimi, więc oni posługiwali się swoimi imionami, w sensie no Azir oczywiście jako szlachcic mógł się porozumie- używać tego swojego imienia gdzie chciał, natomiast Xerath był nazywany Xerathem tylko poprzez Azira i tylko jak byli w takich prywatnych kręgach. I tak ich przyjaźń się rozwijała do momentu, w którym doszło do tragedii. Co roku karawana imperatora wyruszała w taką no, podróż po swoim królestwie i w jednej z zaprzyjaźnionych osad doszło do ataku.
Był tam sam imperator, ogólnie cała rodzina, można powiedzieć królewska, wszyscy bracia Azira. Gdyby nie Xerath, to Azir tej nocy by nie przeżył. Wszyscy bracia Azira zginęli, przeżył imperator, żona imperatora oraz najsłabszy z synów, czyli Azir. Najsłabszy względem oceny imperatora, w sensie ojca Azira. I w tym momencie stało się coś niesamowitego, bo Azir obiecał Xerathowi, że mu to w przyszłości wynagrodzi, zostaną braćmi jak równy z równym, co sugerowało, a raczej pokazywało Xerathowi, że Azir zniesie niewolnictwo. I w tym momencie w Xeracie zaczęło kiełkować takie nasionko nadziei, że być może faktycznie kiedyś będzie wolny. Bo to było coś, co odebrano mu już na samym początku. Od momentu śmierci wszystkich synów imperatora, no życie Azira zaczęło wisieć również na włosku, no bo to był jedyny spadkobierca tronu, czyli dla wszystkich jakichś wrogów był cennym łupem, oraz przez samego imperatora, no on nie był uznawany za no, najlepszego dziedzica tronu. I imperator chciał po prostu posiąść kolejnego dziedzica, w sensie chciał, żeby jego żona urodziła mu kolejnego syna, dzięki czemu miałby być może kogoś lepszego na miejsce Azira. No i Xerath wiedział, że jeżeli on ma otrzymać tą wolność, jeżeli chce, żeby Azir zrealizował tą swoją obietnicę, no to Azir musi zasiąść na tronie. No nie ma innej opcji, bo tylko człowiek z taką władzą mógłby znieść niewolnictwo. Inaczej jakby to nie było do, do zrobienia. I Xerath zaczął naginać taką swoją, można powiedzieć, moralność, albo może nie swoją moralność, ale ogólnie dobrze przyjęte standardy, czyli zaczął uczyć się czarnej magii. Zaczął studiować księgi, które były zakazane, otwierać grobowce, które były zapieczętowane, pozyskiwać taką, no można powiedzieć, nielegalną wiedzę, która była przez wszystkich zepchnięta w zapomnienie. Tylko po to, aby móc chronić Azira, czyli jeżeli był na, na niego jakiś atak, były jakieś pogłoski złe na jego temat, wszyscy ludzie w dziwny sposób znikali. No i jednym z takich największych zagrożeń dla Azira i Xeratha, no Azir był oczywiście nieświadomy tego wszystkiego, ale dla Xeratha był kolejny potomek, dla jakby brat Azira. No i co robił Xerath? Xerath zaczął szerzyć wszelkiego rodzaju klątwy, aby przypadkiem mama Azira i żona imperatora nie wydała potomstwa na świat. Czyli każde życie, które rodziło się w łonie tej matki, po prostu umierało. Oczywiście zaczęły szerzyć się plotki, że to jakaś klątwa i tak dalej. Ci ludzie również znikali. No i pomimo wszelkich starań Xeratha doszło do tego, że narodził się kolejny syn. Xerath, wiedząc, że musi działać szybko, wezwał najstraszniejsze duchy związane ogólnie z takimi, że tak powiem, cichych zabójców i ogromne pioruny trzaskały w miejsce, gdzie znajdowała się matka z dzieckiem. Szybko zajęło się to miejsce pożarem i matka z dzieckiem zmarli na miejscu. Imperator, jak szybko się ty- o tym dowiedział, pognał w to miejsce, zastał tam Xeratha No i Xerath nie miał wyjścia, no, że tak powiem, świadków trzeba unicestwiać i również wszystkich strażników wraz z imperatorem unicestwił. Także Azir został jedyny. Azir oczywiście nie był świadom, kto dokonał tego całego mordu, jak doszło do tego zabójstwa. Żądny krwi zaczął mordować wszystkich, których podejrzewał o zdradę. To samo zrobił wcześniej ojciec w momencie, w którym umarli wszyscy jego synowie, znaczy zostali zabici. Czyli jakby no robił dokładnie to samo, co jego tata. Xerath, widząc, co się dzieje, no jakby koronacja była następstwem. Czyli Azir został kolejnym imperatorem, jako jedyny z rodu, który przeżył, jedyny miał do tego prawo. No i Xerath uznał, że brudna robota została zrobiona, wszystko co, co miał uczynić zostało uczynione, no to pozostało w tym momencie wypełnić swoją obietnicę i znieść niewolnictwo. I Xerath przypomniał się Azirowi o tym, że hej, no jakby niewolnictwo powinno zostać zniesione, prawda? Azir z kolei powiedział, okej, teraz są ważniejsze sprawy, no bo zginął jego ojciec, zostali zabici, musimy wybić największych naszych wrogów, a do twojego niewolnictwa to my sobie wrócimy później. No i Azir nie był świadom tego, że tak naprawdę no wydał na siebie wyrok, bo w Xeratcie umarła taka cząstka jego, to co robi, te wszystkie złe uczynki, które zrobił w imię tego, żeby być wolnym, w imię tego, że wszyscy zostaną uwolnieni, że całe niewolnictwo zostanie zniesione, no to umarło. I w tym momencie stwierdził, że no pozostaje mu tylko nic innego jak przejąć władzę. No i Xerath, wiedząc, że musi przejąć tą władzę, no zaczął manipulować Azirem. Stwierdził, że byłoby wspaniale, gdyby Azir został wyniesionym, no bo przecież jest wspaniałym władcą, jest władcą, na który lud zasługuje, ma tyle świetnych pomysłów, ma ekspansja jego, jego kontynentu, jaką jest Shurima, w sensie kraju, kraju Shurimy, jest na tyle niesamowita, że dlaczego nie przedłużyć to na kolejne tysiąclecia? Kilkukrotnie tak namawiany Azir zaczął faktycznie rozważać ten pomysł i pomimo tego, że kapłani ognia, którzy dokonywali tego rytuału wyniesienia, byli przeciwni, no nie mieli za dużo do gadania. Azir powiedział, no słuchajcie, zostanę wyniesionym, koniec, kropka. I zamach, który planował przeprowadzić Xerath w tym momencie, aby mógł zostać zrealizowany, musiał pozbyć się takich dwóch najważniejszych wojowników z Shurimy, czyli Nasusa i Renektona, a raczej oddalić ich od rytuału wyniesienia, bo wiedział, że tylko oni mogą powstrzymać to, co on zamierza zrobić. Xerath osłabił pieczęć takiego magicznego sarkofagu, w którym znajdowała się ognista bestia. Mówi się o tym, że to duch wiecznego ognia. Niewiele osób w ogóle powiązuje ten sarkofag, do którego jakby wybrali się Renekton oraz Nasus, z Brandem, czyli jakby, że Brand wydostał się na wolność. Brand ogólnie znajduje się w Shurimie, spotyka się tam z Ryzem, ale to temat na osobny wątek. Więc kto wie, może jest powiązanie z Brandem. Renekton i Nasus wyruszają na, na swoją misję i w tym momencie dochodzi do rytuału wyniesienia. Kapłani przygotowują rytuał wyniesienia, aby Azir mógł zostać wyniesionym. Xerath wiedział, że w przeszłości udało się już dokonać wyniesienia osoby nie z starożytną krwią, niepowiązanej w ogóle z, z Shurimą, a to za sprawą legendy związanej z Renektonem, czyli dwóch braci wzniesieni. Renekton, który nie powinien zostać wyniesiony, również został wyniesiony, więc wiedział, że jest jakaś szansa na to, że i on może zostać wyniesiony. Azir, zmierzając w kierunku tego rytuału wyniesienia, znajdując się już prawie że pod tym słonecznym dyskiem, Daje taką swoją ostatnią ludzką wolę. Odwraca się, wskazuje na Xeratha. W tym momencie żołnierze zbliżają się do Xeratha z bronią. Xerath sobie myśli, kurczę, czy on wie? Czy on wie, że ja chcę, że, że, że ja zdradzę? Że, że jakby to jest, to jest już mój koniec? Mówi, dziękuję ci, bracie. Zwracam ci wolność. I w tym momencie Azir znosi całe niewolnictwo. Ludzie są mega przeszczęśliwi. Żołnierze salutują Xerathowi. Xerath jedynie sobie myśli, głupcy. Ale ta cała gorycz w Xeratcie przez chwilę w nim znika. Tak jakby te słowa Azira przebiły się do jego takiej moralności, do takiej ludzkiej, ludzkiej po prostu osoby, że hej, jestem wolny. Ale wiedział, że jest za późno. W momencie, w którym Azir wchodzi do kręgu wyniesienia, moc zaczyna się zbierać, kapłani używają swojej mocy, rytuał się rozpoczyna, Azir zostaje wypchnięty przez Xeratha. Xeratha, który ma łzy w oczach. W tym momencie Azir momentalnie zmienia się w popiół i znika. Xerath z kolei wchodzi w krąg wyniesienia, używa swojej magii, aby zmusić kapłanów do tego, by nie przerywali swojego rytuału i w tym momencie ogrom energii spływa na Xeratha. Słońce się buntuje, dokonując ogromnej eksplozji. Cała Shurima zostaje jedną wielką ruiną. Zapada się pod piaskami. Wszyscy ludzie, którzy byli wówczas w Shurimie, zginęli od tego ogromnego błysku. No i co się dzieje dalej? Xerath zmienia się w wir czystej magii. Renekton i Nasus, którzy byli nieopodal, bo byli, wracają jakby z tej misji związanej z tym sarkofagiem, przywożą ten magiczny sarkofag, w której była zapieczętowana bestia tego ognia. I zanim Xerath opada z tego rytuału, który się kończy, Nasus oraz Renekton szybko pieczętują go w sarkofagu. W magicznym sarkofagu, który ma magiczne łańcuchy. Z nadzieją na to, że to powstrzyma i zapieczętuje Xeratha, bo to jest je, jakby jedyna karta, którą mogą zagrać. Niestety, Xerath, który już posiadał wcześniej czarną magię, który już był czarnoksiężnikiem, no, posiadał jakieś moce, może by udało się zapieczętować go w takiej formie. Natomiast gdy został wyniesionym magiem, bo to też jest niesamowite, że no koniec końców Xerath zostaje wyniesiony, rozrywa ten sarkofag, z jednym wyjątkiem. Elementy sarkofagu pozostają wtopione w jego ciało. Łańcuchy również pozostają wtopione w jego ciało. To jest ważne, do tego wrócimy sobie jeszcze na koniec. I rozpoczyna się walka z Renektonem oraz Nasusem. Renekton i Nasus dostają, no można powiedzieć, mocne bęcki. Jedyne co mogą zrobić, to wpadają na ostatnią kartę, którą mają w rękawie, to zapieczętowanie go w grobowcu cesarzy. Dlaczego? Bo grobowiec cesarzy po zapieczętowaniu może zostać tylko otworzony za pomocą starożytnej krwi. I tak się dzieje. Renekton jakby no, bajtuje Xeratha do wejścia do tego grobowca, krzyczy do brata, aby ten zapieczętował ten grobowiec, wiedząc, że no, Renekton zginie, no ale tym samym Xerath zostanie również tam zapieczętowany. Tak się dzieje, Nasus pieczętuje grobowiec i co się dzieje dalej? I teraz przez tysiąclecia w ciemnościach, Xerath co prawda świeci, bo jest tą taką niebieską energią, no ale okej, załóżmy, że w ciemnościach, Renekton walczy z Xerathem. Renekton w tym czasie, jako wyniesiony, zdąży opaść z sił, ze swojej energii. Xerath oczywiście nie.
I w tym momencie Xerath zaczyna sączyć jad Renektonowi, że brat go zdradził. Tak narodzi się re- historia Renektona, do której oczywiście was odsyłam. I są zamknięci w tym grobowcu przez kilka tysięcy lat do momentu, w którym starożytna krew w postaci Sivir nie otworzy grobowca. Historia Sivir również odrębny wątek. I Xerath zostaje uwolniony, Renekton również. W tym momencie Xerath magazynuje całą swoją energię. Zwiedza Shurimę, żeby zobaczyć, jak zmieniła się Shurima przez kolejne tysiące lat. Gromadzi energię, gromadzi swoich poprzedników i jest gotów na ponowne podboje. I to jest ciekawe, że Shurima padła tak naprawdę od jednego człowieka, któremu odebrano wolność, której tak naprawdę nigdy nie miał. Za jedną wielką intrygą udało mu się położyć całe imperium Shurimy. Wszystkich władców, to co było budowane przez wieki, przez wszystkie potomstwa. Za pomocą jednej akcji wszystko zniknęło. Jednak mimo ogromu swojej potęgi, mimo tysięcy lat, które dzielą go od bezimiennego chłopca niewolnika, Xerath wciąż czuje oplatające go łańcuchy. Moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie wesprzeć kanał, po prostu pozostawcie lajka. Bardzo chcecie wesprzeć kanał, zostawcie subskrypcję. A tymczasem trzymajcie się. Cześć!